Dziś przyjrzymy się wspólnie elementom fantastycznym w literaturze. Czego właściwie będziemy szukać? Przede wszystkim postaci, wydarzeń i przedmiotów, które nie istnieją w rzeczywistości. Chodzi tu o wszystkie wróżki, różdżki, czary i światy równoległe. Gdzie mamy szansę je znaleźć? Przede wszystkim w literaturze romantycznej. Spójrzmy na motto do dziadów. Są dziwy w niebie i na ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom. To znaczy, że istnieją zjawiska, których nie można opisać naukowo, jakimś wzorem. Pierwszą fantastyczną postacią jest Świtezianka z ballady Mickiewicza. Nimfa wodna, która wystawia na próbę swojego ukochanego. Przybiera zmienioną postać, by udowodnić mu jego niewierność. Kara, jaką mu wymierzyła, to śmierć przez utopienie i uwięzienie jego duszy pod modrzewiem. Czyli mamy postać fantastyczną, która wywołuje fantastyczne zjawiska. No fantastyczne niestety nie w znaczeniu wspaniałe, jedynie takie nadprzyrodzone. Podobną postacią jest Goplana z Balladyny. Nimfa wodna zakochana w człowieku, która z zazdrości ingeruje w świat ludzi i sprowadza na nich katastrofę. Jej pomocnicy, tutaj te dwa duszki leśne, Chochlik i Skierka, czarami wpływają na zachowania bohaterów. Wszystko, co związane z tą trójką, jest fantastyczne. Goplana przemienia Grabca w wierzbę. Później sprawia, że staje się on królem dzwonkowym, czyli takim królem z kart, król Karo. Balladynę naznacza trwałym znamieniem mordercy. Na koniec odlatuje z kluczem żurawi i opuszcza nadgoplańską krainę. Jej ingerencja, czyli ingerencja świata fantastycznego w świat realistyczny, niestety doprowadza do katastrofy. Spójrzmy teraz na Dziady Mickiewicza. Sam obrzęd wynikał z wierzeń ludowych związanych z połączeniem światów żywych i umarłych. Ludzie wierzyli, że mogą wpłynąć na losy bliskich po ich śmierci. W utworze występują silne związki z ludową wizją świata, a fantastyka przeplata się z realnymi zdarzeniami. Fantastyczne są wszystkie duchy. Józio i Rózia, widmo złego pana, a także Zosia pastereczka i upiór, który przychodzi na dziady już nieproszony po zakończeniu obrzędu. Pamięć o zmarłych członkach społeczności jest ciągle żywa. Mieszkańcy wsi nie tylko pamiętają ich czyny, ale również kształtują własne życie, sugerując się ich losem. Obecność tych zjaw, fantastycznych tworów nie dziwi ani przebywających mieszkańców na obrzędzie dziadów, ani czytelników. Elementy fantastyczne odnajdziemy także w opowieści wigilijnej Charlesa Dickensa. Tu także pojawiają się duchy. Na początku postać Jakuba Marleya, później duchy przeszłych, teraźniejszych i przyszłych świąt. Tu zwracam tylko uwagę, że one mogą nazywać się u Was troszeczkę inaczej, bo to zależy od tłumaczenia, z jakiego korzystacie.
Ważne, że te duchy zabierają Scrooge'a w podróż i to nie tylko w czasie, ale i przestrzeni. Czyli cała ta podróż jest też tworem fantastycznym. Wyraźnie widać, że pojawienie się postaci fantastycznych w okresie romantyzmu stanowiło jeden z najważniejszych elementów akcji. I dzięki temu tych elementów nam tutaj nie brakuje.